System zgłoszeń to wygodna i najszybsza forma kontaktu z naszym zespołem. W celu dodania zgłoszenia kliknij w przycisk z ikoną żarówki znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Po kliknięciu w przycisk pojawi się krótki formularz dodawania zgłoszenia. W pierwszym kroku określ rodzaj zgłoszenia, następnie wprowadź temat, dodaj opis. Pole link służy do określenia, czy dane zgłoszenie dotyczy miejsca, w którym aktualnie się znajdujesz. Jeżeli zgłaszasz jakiś problem, błąd lub chcesz o coś zapytać, co dotyczy konkretnego miejsca w aplikacji, pozostaw pole zaznaczone. Jeżeli nie, odznacz pole. Następnie kliknij przycisk Dodaj zgłoszenie. Teraz czas na naszą kolej. Jeżeli nasz zespół odpowie na zgłoszenie, otrzymasz o tym powiadomienie. Bezpośrednio ze szczegółów powiadomienia możesz przejść do zgłoszenia. W zgłoszeniu widzisz naszą odpowiedź. Zachęcamy do dodawania zgłoszeń, jest to najszybsza forma kontaktu z naszym zespołem. W każdej chwili możesz podejrzeć wszystkie swoje zgłoszenia. Wystarczy, że przejdziesz do zakładki Moje zgłoszenia. Po przejściu do zakładki zobaczysz listę zgłoszeń wraz z typem zgłoszenia, tematem, statusem, czy zgłoszenie zamknięte, czy nie, datą wysłania oraz możliwością przejścia do jego szczegółów.